Do rządu. Natomiast odpowiedzialnym, proszę bardzo, odpowiedzialnym za ten stan dezorientacji społeczeństwa nie jest rząd. Są niestety media. Proszę Państwa, no niestety część mediów w jakiś sposób dała się przekonać tylko jednej stronie. Przykładem tego jest najpoczytniejsza gazeta, którą bardzo szanuję i czytam regularnie, a która mnie między innymi, trzem innym profesorom ekologii i jednemu profesorowi genetykowi odmówiła opublikowania głosów dyskusji na temat GMO, kiedy to wypowiedział się na ten temat były minister środowiska. Pan Nowicki bardzo sensownie się wypowiedział. I proszę Państwa, my zostaliśmy ocenzurowani. Następnie napisałem o Proszę? No Gazeta Wyborcza, najpoczytniejsza gazeta w kraju, prawda? <clears throat> Następnie posłałem, ukazało się w świecie nauki, ukazał się artykuł zachęcający, no to posłałem próbę polemiki. Nawet nie uzyskałem żadnej odpowiedzi, bo to jest zwykły w Polsce reakcja, choć dostaję z Brazylii czy z Australii odpowiedź, jeśli cokolwiek poślę. Proszę Państwa, no niestety media, a to chyba nie jest dostateczne wytłumaczenie, że dziennikarz, jeden z dziennikarzy jest bratem rodzonym dyrektora Instytutu Biotechnologii. Ja myślę, że powinniśmy się ponadto wznieść. Dziękuję.
Dziękuję. Do tego chciałam dodać własną informację. Telewizja Polsat od ponad roku wstrzymuje emisję filmu, w którym kilku ekspertów, w tym moja osoba też brało udział. Wypowiadały się osoby pro i kontra, więc to nie było wyłącznie, że GMO jest złe. Były osoby, które są gorącymi zwolennikami GMO. W tym filmie było 6 czy 8 ekspertów. Ten film ogromnym nakładem wykonany jest wstrzymywany i nie jest emitowany do tej pory. Proszę bardzo.
Przepraszam bardzo, bo ja cały czas czekam.
A, przepraszam, tu pani, a potem pan Święcicki.
Dobrze,
W takiej kolejności. Bardzo proszę panią.
jeżeli można. Dzień dobry, Justyna Zwolińska, Polskie Radio. <clears throat> Mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć się dzisiaj za wszystkie media. Ja właściwie oprócz, mam do Państwa takie pytanie, jak oceniacie w tym projekcie właśnie udział społeczeństwa w dostępie do informacji i w procesie decyzyjnym dotyczącym organizmów genetycznie modyfikowanych? A pytam się <clears throat> o to dlatego, że w brzmieniu artykułu 200 i 203 projektu ustawy jest tak, że społeczeństwo może zgłosić uwagi, a minister do spraw środowiska może je przekazać komisji, w której między innymi jest pan profesor, i nie ma powiedziane nic, co się dalej z takimi uwagami dzieje. I drugie pytanie mam tutaj do pana profesora Żarskiego, a mianowicie to, czego mi bardzo brakuje w przepisie o komisji dotyczącej do spraw organizmów genetycznie modyfikowanych, To nawet nie to, że skład jest tutaj nierówny, jak zauważył pan profesor Tomiałojć, ale to, że nie ma tam żadnego postanowienia o tym, że środowisku naukowemu, które zasiada w tej komisji, nie wolno pełnić żadnej funkcji w stosunku do podmiotów kontrolowanych i podmiotów, które w sposób komercyjny zajmują się organizmami genetycznie modyfikowanymi. Chciałabym poznać Państwa stanowisko w tej sprawie.
Dziękuję, z tym, że nie wiem, czy teraz, bo potem będzie kolejną głos pan Święcicki miał, bo prosił o głos, czy najpierw odpowiemy w takim razie? Może razem odpowiemy, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, chciałbym tylko powiedzieć, że od praktycznie ponad 10 lat, jeszcze jak pracowałem w Ministerstwie Środowiska, zwracaliśmy na tą sprawę uwagę i byłem w zespole, który miał zajmować się ochroną gleby. Jeśli ktoś chciałby dowiedzieć się bardziej, to proszę po prostu w archiwach pogrzebać Ministerstwa Środowiska. Natomiast ja w tej chwili jestem na rencie, bo bardzo to dużo zdrowia mnie kosztowało praca w Ministerstwie Środowiska. I chcę powiedzieć, że zajmuję się aktualnie, tak jak mój ojciec, również gleboznawstwem i pszczelarstwem. I chciałbym Państwa odwołać do moich publikacji. One są na granicy, śledzę po prostu to, co się dzieje. Więc była konferencja w Sejmie 2 lata temu, 3 czy 5 marca, gdzie jest ten materiał jest na stronie, którą można zobaczyć, Koalicja Polska Wolna od GMO i jest dział Pszczoły a GMO. Również polecam Pszczelarza Polskiego, gdzie regularnie piszę na ten temat. Nie chciałbym tu uzupełniać, bo na pewno Państwo tym się osobiście nie zajmują, ale ja uważam, że w tej chwili to jest problem europejski, w związku z tym, że w grudniu ukazał się taki raport 7 ekspertów poważnych instytucji naukowych, stwierdza, że nie ma koordynacji, nie ma systemu monitoringu, nadzoru nad pszczołami. Jeśli wprowadzimy po prostu GMO, jest to nowy czynnik, którego nie zbadamy zupełnie, jak on działa. Więc jest to absolutne ryzyko. I teraz mówienie o tym, że sekwestracja węgla zwiększa się, co proszę zauważyć, jaka manipulacja zaszła w drugim raporcie klimatycznym w połowie lat 90. Powiedziano, że GMO zwiększy sekwestrację węgla. Ja o tym mówiłem przy profesorze Węgleńskim, kiedy było takie spotkanie na Koszykowej z przedstawicielem ze Stanów Zjednoczonych. Nie potrafił zrozumieć problemu, ale chcę powiedzieć, że absolutnie nie. Jeśli zniszczymy bioróżnorodność, proszę Państwa, nie ma żadnego zwiększenia sekwestracji. Natomiast drugi czynnik niszczący klimat jest to zniszczenie bioróżnorodności i to jest nie ocieplenie klimatu, tylko zaostrzenie klimatu. Zaostrzenie. Nie chcę tego rozwijać, jak ktoś chce, proszę bardzo, mogę udzielić wywiadu. Mam za 3 tygodnie wykład dla pszczelarzy. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz komentarz pani docent Lisowskiej chyba odnośnie tego, co pani redaktor mówiła, tak?
Ja chciałam, bo pani pytała o konsultacje społeczne. Ja chciałam powiedzieć, że to jest w ogóle słabość polskiego prawodawstwa i wykonania prawa. Bo mam wrażenie, że konsultacje społeczne w różnych aspektach są zapisane dlatego, że tak ładnie brzmi, ale jakie są losy zazwyczaj uwag zgłaszanych przez społeczeństwo? W większości, i to mam doświadczenia z zupełnie innych dziedzin, te uwagi znajdują się potem w spisie tak zwanych uwag rozpatrzonych i nieuwzględnionych. Także udział społeczeństwa takiego autentycznego, że przychodzi Kowalski i zgłasza jakąś uwagę, jest praktycznie zminimalizowany. To jest tylko odbębnienie ustawowego obowiązku i tak jest w polskim prawie dotyczącym innych rzeczy i tak samo wygląda to w tej ustawie moim zdaniem.
Tylko, że to jest kwestia nie tylko konsultacji społecznych, które są normalnie podejmowane w ścieżce legislacyjnej, które są przewidziane w procesie stanowienia prawa w Polsce, tylko tu specjalnie powołano instrument w tej ustawie. Tylko że nic z tego instrumentu nie wynika.
Tam właściwie, znaczy nie wiadomo jak, to, tak, bo może przekazać, ale nie musi, prawda? I to jest, czyli tu jest jeszcze jak gdyby o stopień większa swoboda tego, prawda? Korzystania z uwag społecznych. Także nie liczyłabym na to, że uwagi społeczeństwa będą miały jakieś znaczenie.
Do tego będziecie również Państwo jutro zgłaszać zastrzeżenie.
Tak, tak.
Tak?
No.
A czy jeszcze mogłabym pana profesora
Tak.
Proszę panią,
Z tym, że zaraz bardzo przepraszam, bo no dobrze, bo mieliśmy wrócić w momencie powrotu pana Połaneckiego.
znaczy ja nie mam żadnych pretensji do Polskiego Radia, chociaż kiedyś moje spotkanie z panią Fikusową na kilka godzin przed mającą się odbyć dyskusją odwołano.
To za chwilę wrócimy.
Ale to już przeszłość, wybaczam. Wybaczam. Proszę panią, wybór członków komisji leży w gestii ministra. Ta komisja, która w tej chwili funkcjonuje, no nie powiem, jest jeszcze z wyboru z poprzedniej władzy, czyli ministra Szyszki. Dlatego też przypadkiem ja się tam znalazłem i powiem szczerze, że w momencie, kiedy przyszedłem na pierwsze spotkanie, biorąc pod uwagę skład tej komisji, głosowanie w różnych sprawach, które budziły moje wątpliwości, troszkę przypominało głosowanie na plenum KC, kiedy to wszyscy podnosili rączki. Stąd właśnie ta opinia, że wprowadzenie tam Żarskiego troszkę dodało kolorytu, ponieważ czasami nawet udało mi się coś niby zwycięstwo osiągnąć, kiedy to powiedzmy uwolnienie do środowiska lnu, kiedy dokumentowałem, że u nas w polskiej florze jest 7 gatunków dzikiego lnu, w tym jeden, który jest wpisany na czerwoną listę, to powinniśmy się zastanowić, czy uwalniać do środowiska w celach doświadczalnych. I wtedy powiedzmy nie do końca członkowie komisji uzyskali satysfakcję, ale jakoś, nie wiem, znalazło się to w uprawie, bo ostatnio też się powtórzyło. Więc nie wiem, proszę panią, no podejrzewam, że Wielu panów, którzy tam